Dzień dobry Państwu. Ten niedzielne popołudnie witam przy Bazylice Mniejszej w Koronowie. Dzisiaj też taki dzień szczególny, ponieważ za moment nastąpi uroczyste wkopanie dwóch dębów. Dębu cysters i dębu upamiętniającego kanonizację Jana Pawła II. Proszę Państwa, szczególnie się zwracam do tych takich najmłodszych mieszkańców Koronowa. Za 50 lat, kiedy mnie na pewno na tym świecie nie będzie, będziecie jako babcie, dziadkowie, może tutaj przyprowadzicie swoje wnuki, wnuczki i powiecie, wiecie, w 2014 roku tutaj w Koronowie z burmistrzem, z proboszczem wkopywałem te dwa dęby i zobaczcie, jakie one są wielkie. One dzisiaj są bardzo, bardzo małe, ale za 50 lat wspomnicie małe słowa, będą wielkie. A potem lata będą mijały i te dęby będą rosły. Tak jak ten wielki dąb na ulicy Bydgoskiej, który ostatnio spieraliśmy się, na pewno pamięta czasy pierwszej Rzeczpospolitej. Czasy, kiedy ten zakon cysterski, kiedy ten kościół kwitł, kiedy tutaj ta muzyka cysterska, którą teraz słyszycie Państwo, gdzieś cały czas towarzyszyła. A póki co oddaję głos księdzu prałatowi Henrykowi Piteckiemu.
Poświęcimy dwa dęby tutaj w pobliżu bazyliki. Będziemy święcić i zasadzimy dąb cystersów. Początek tego miejsca należał właśnie do cystersów. Oni tu w zakolu rzeki Brdy pobudowali tę piękną bazylikę i klasztor. I tu modlili się, tu wypraszali łaski. Tu również pracując, Przyczyniali się do tego, że dobra stworzone przez Boga zostały odpowiednio wykorzystane, a zasadą ich było módl się i pracuj. My często odwracamy teraz tę zasadę. Pracuj, pracuj, a na modlitwę już nie ma czasu. A właśnie modlitwa, jeśli poprzedzi pracę, to ta praca będzie zupełnie inaczej wyglądać. Na chwałę Bożą, na pożytek dla ludzi. I dlatego z tego dzisiejszego spotkania, zasadzenia dębu cystersów wynieśmy, że aby praca przyniosła pożytek, to niech będzie poprzedzona modlitwą, bo to Pan Bóg nas zaprosił do pracy. Czyńcie sobie ziemię poddami. Wspaniałe osiągnięcie cystersów. Właśnie to, czego jesteśmy świadkami, to dowodzi, że ta zasada jest warta zastosowania do życia. A drugi dom to będzie ku czci i upamiętnianiu wielkiego naszego rodaka, świętego Jana Pawła II. Niedawno przeżywaliśmy kanonizację jego i wprowadzenie uroczyste jego relikwii do naszej bazyliki. Wiele mamy pamiątek Jana Pawła II w naszym mieście. Wszak on został obrany patronem, został obrany honorowym obywatelem tego miasta, gminy Koronowo. Mamy szkołę, która go obrała jako patrona, szkoła podstawowa. Mamy aleję Jana Pawła II i teraz będziemy mieć dąb Jana Pawła II. Człowiek, który uczył nas, jak wykorzystywać talenty dane przez Boga.
Zatopiony w modlitwie, zatopiony w służbie drugiemu człowiekowi, w służbie Kościoła. Dzisiaj taki szczególny dzień. Czcimy pierwszego papieża w historii, świętego Piotra. A tu kolejny jego następca będzie w ten sposób też i nie tylko w kościele, ale i w pobliżu kościoła przez dąb jego imienia umieszczony. Módlmy się więc, jak nas nauczył Pan Jezus. Ojcze nasz, któryś jest w niebie,
Święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego.
Wszechmogący, wieczny Boże, Ty stworzyłeś człowieka i w doczesnym życiu obdarzyłeś go swoimi dobrodziejstwami, aby dążył do osiągnięcia wiekuistych darów. Wysłuchaj nasze pokorne prośby i spraw, abyśmy, ciesząc się dostatkiem dóbr doczesnych, zasłużyli na obiecane przez Ciebie dziedzictwo. Pobłogosław te dęby, które zasadzimy na cześć cystersów, którzy tu przebywali, jak i świętego Jana Pawła II. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Proszę Państwa, teraz nastąpi moment wkopania. Najpierw dębu cysters, a potem dębu Jan Paweł II. Wkopania dokona ksiądz prałat Henryk Pilacki i burmistrz Koronowa pan Stanisław Gliszczyński. Bardzo proszę.
Głęboko, głęboko. Tak? Nie wiem.
Czarny dobrze udeptać.
Wkopany dąb cysters. Teraz przechodzimy do dębu Jana Pawła II. I w tym momencie jest wkopywany dąb Jan Paweł II. Mniejszy trochę niż ten dąb cysters, ale myślę, że oba będą tu w tym miejscu przy bazylice ładnie rosły.
Pan, kiedy stanął nad brzegiem,
szukał ludzi gotowych pójść za nim, by łowić serca słów Bożych prawdą. O Panie, co Ty na mnie spojrzałeś, Twoje usta dziś wyrzekły me imię. Swoją barkę pozostawiam na brzegu, razem z Tobą nowy zacznę dziś łów.